Minus?
Leży. I góra, góra będzie.
Żyjesz?
Ta. Zestrzeliłem światło.
Dobra.
Jest góra.
Nie wiem, pomóc ci czy nie?
Nie.
Dobra.
Jest po prostu góra.
Mogę podbiec do ciebie i ci granaty rzucić.
Pomocy. A jest góra od karabinu.
Dobra. Biegnę. Żyj, żyj.
Żyje, żyje. Góra od karabinu, lewa, lewa strona, lewa.
Dobra.
Obiegam. Ucieka. Granat.
Znajdowałem go.
Zacięta broń. Wycofuję.
Ammo mi się skończyło.
Osłaniam. Leży, leży pod.
Nice.